To jeszcze nie druga tego Toca Boca, tam że poszli na pizzę, więc dzień dobry widzowie. To jest właśnie ta druga część, jak mówiłam na początku. Więc no, zaczynajmy tą pizzę, nie? Tylko nie wiem, gdzie tą pizzę mają jeść. Przepraszam jak coś, ale nie wiem, gdzie tą pizzę właśnie mają jeść. Ale dobrze, znaczy dobrze. Nie, nie pójdą na pizzę. Nie umiem tej pizzy. Chociaż tu jest pizzeria. E, w tym tutaj tym. E, zaraz wam pokażę, bo zaraz tutaj właśnie wyszliśmy. To jest pizzeria. Jest mak. E, weźmiemy sobie wszystkich ludzi, bo wiecie, ciemno. Taka na ciemno imprezka ręką nie będzie. Nawet sprzedawcy. E, bo to musi być takie, wiecie, że no... O matko, strasznie tu. No i oni znajdą dziecko. I wtedy muszą to dziecko zabrać. E, czekajcie, muszę wziąć wszystkie osoby. Słuchajcie, nie wiem. Bym robiła przejścia. A jakby, nie wiem, nie da, nie da się tutaj. Na moim tym. O, tylko mamę wzięłam. Matko boska. No. Wiecie, jesteśmy opuszczonym tutaj miejscu. No, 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 każ, każdy wie, a ja się trochę boję. Potrzymaj mnie za rękę. Y, jestem jej chłopakiem tej tu. E, no tak, a, a ty... No, no tak, no chodźcie, słuchajcie. Chodźcie do pizzę. Hmm. Co to jest? Jakieś dziecko. Ej, ja nie chcę mieć w domu dziecka. Ja też. Jestem twoją koleżanką. Na pewno. Tak. Znaczy siostrą cioteczną. No. No to co robimy? No weź to dziecko! Nie! O, a, a ty nie chcesz mieć dziecka? Nie jestem za młody. Ale to mojej mamy będzie dziecko, a nie twojej moje. A to git. Da, po prostu chodźcie. Jakby to nas teraz nie interesuje. My przyszliśmy sobie na pizzę. No, nas to nie interesuje, no. Ale jaki ty masz problem? Że przyszliśmy zjeść pizzę. Matko, a nie z jakimś dzieckiem się uwierać. Jesteś niemiła, wiesz. Mhm. Nie, on kichnie. Znaczy ona, bo to chyba dziewczynka.
No i na szczęście. Mały cich. Cicho było. A to jest jej buteleczka. Kto w ogóle zostawił takie maleństwo? Nie wiem. Ale ktoś na pewno. Dobra, maka czy pizzę? Ja chcę maka. Ja chcę pizzę. Ja chcę pizzę. Ja chcę maka. Maka chcę! Ale agresywnie tak nie musisz. Dzięki. Znaczy, no, dobra, dobra. I później pójdziemy na ostre Girl. A co to znaczy? Sama nie wiem. Tak w reklamie mówili. Aha, no widać, że coś z reklamów. Ja słyszałam, bo to jest dziecko. No ja nie chcę być koło dziecka. Ha! Jestem chłopak. Myślę, że każdy to wie. Ej, no pizza! Pizza! Też taką lubię. Domi panda. No, znaczy w ogóle tego nikogo nie ma. Hehehe. Tym razem nagle do nich przychodzi ktoś niezapowiedziany. Halo, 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 halo. Puszczam ten beat i jest beat, a w beat. Puszczam ten beat i to jest jak kit. A, a, a. Pan, pan sobie pójdzie. No, ukradniemy coś. Mm, najadłam się. Ja też. Ej, no dziewczyny, gruba akcja. Dziecko też musimy nakarmić. No dobra. Biorę to dziecko. Daj. Daj. Daj! Eee, już powiedziałaś po prostu daj! Czy coś takiego, bo nie usłyszałam. Daj! Tak powiedziałam. A nogi?
Hehehe. Chodź, panieneczko. Matko Boska, nie, zostaw ją! Jeszcze? Ty jesteś agresywna. Tak, chodzę na sztuki, walki i... i... Jestem psem obronnym. Czy ty mu zdjęłaś spodnie? No tak. I ugryzłaś mu tyłek? No. No. Tak. Matko, jaki wstyd. A tu są kamery, wiesz? Yy, nas tu nie było. Otwieraj drzwi, Marek! Otwieram drzwi. Okej. Dzięki, Marek. Zamykaj drzwi. Dzięki, Marek. Tylko żeby moja siostra nie usłyszała. How many butterfly? Świeże jak śląski, śląski kompot, mokra kapusta, śląski, śląskie... Matkówka! Przychodzi, przyszli. Eee, spać, spać, spać. Nie!
Co tu się dzieje? Cicho, cicho. Nie, ale dziecko ukryj. Moja mama się nie zgodzi, więc muszę. Ja wiem, co mam? Co? Trudne sprawy. Ha, ha, ha. Ała. No i co było tak nie robić? Syplowa z dziecka. Ale mamy. Ta wredna pewnie. Moja siostra już pewnie słyszała, ta wredna ona jest bardzo. Przebierzmy się. Mm. Mm. Git. No, musimy się przebrać raczej, bo twoja mama będzie zdenerwowana. Dobra, śpicie u mnie? Ja nie wiem, gdzie ja mam spać. Um, no, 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 no. Mm. Też nie wiem. Matko. Ej, może wszyscy będziemy sobie... Czekaj. A my właśnie przez dwa lata... Znaczy przez rok nie mieliśmy... Przez rok nie mieliśmy mieć wolnego w szkole? Całego? Po tym jak szkoła się paliła, nie, rok ją będą ugaszać. A dwa lata ją odnawiać i mam trzy lata wolnego. Moja siostra nie ma. Bo przedszkole nie spłonęło. A czemu w ogóle spłonęło cała szkoła? Prawie. Bo ktoś podpalił szkołę. Bomba taka była. Co? Bo cała, a jak to się stało? No bo cała nasza klasa, jak był dzwon, to powiedziała taka... No i okazało się, że to jeden z uczniów się spierdział. Uuu. To ostra maniana. No, a ty ze mną chodzisz do klasy, więc ty wiesz i ty. Uuu, no to ostro. A to idzie do szkoły. No. A to zaraz. Okej. I zobaczymy. Z... Czekajcie. Z koncert. Woo, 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 woo. Ukradnijmy od niej fralkę. Dawaj. No, no, no. Na, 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 na. Potato banana! Banana, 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 ni, na, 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 banana, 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 na, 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 banana, banana, na, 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 na.
Ej. Bo słyszę kroki. Co? Ej, no słyszę. Co tu się dzieje? Eł. Nic. Tak? Tak. Co to za dziecko? A nie, dobra, chcę mieć dziecko. E, daj mi szczoteczkę. Wszystkich was zaraz po dupie zaleję. Po dupie. Po dupie. Po dupie. Po dupie. Tak? Po dupie. O ty! Masz karę na osiem tygodni na telefon. Ty na osiemnaście. Ty na trzy dni. Ty na pięć dni. Aha. Mhm. Taka jeszcze mnie mama. Mama jak mama. <laughs> Jeśli wam się podobał ten odcinek, to zostawcie lajka i suba. No więc z całą rodzinką i z dzieckiem i z kotkami, pieskami. Na razie się żegnamy. Jeśli chcecie film z Toca Boca, to pod tym musi być trzydzieści lajków. Więc pa!